Mamy tutaj niedźwiadki w takim opakowaniu, co ułatwi przechowywanie w pokoju dziecięcym tej zabawki. Mamy 36 elementów. Do produktu dołożona jest pęseta. Także tutaj chciałam zwrócić szczególną uwagę na wykonanie tych misiów, bo są naprawdę podkreślone te detale. Do tej zabawki sensorycznej przygotowaliśmy dla Ciebie takie karty aktywności, które pomogą Ci w zabawie z naszym produktem. Są uwzględnione poziomy trudności i pokazywane są przykładowe zabawy. Na przykład dziecko musi wskazać, co nie pasuje na danym obrazku.